Trochę szkoda to wyrzucać, ale skoro Iwona tak chce...
Co zwariowałeś? Daj mi to.
Co ty, co ty robisz?
Przecież ona prędzej czy później będzie chciała to przeczytać.
Ty jesteś głucha, przecież ona wyraźnie powiedziała przed chwilą, że właśnie nie będzie chciała.
Mhm, teraz tak mówi, a potem zmieni zdanie.
Przecież powiedziała wprost, że nie, mam to wyrzucić, to porąbało cię?
Ty się za grosz nie znasz na kobietach.
Dawaj to.
Co ty robisz?
I znowu się twoje kombinacje zaczynają chińskie. Ty się przyznaj, ciebie w ogóle nie obchodzi zdanie Iwony. Ciebie skręca, że nie możesz mieć teraz tego pamiętnika, bo chciałaś mieć haki na Iwonę.
Tak? Ja to wszystko robię dla Iwony, głupku.
Dla Iwony to zaraz ja jej powiem, co dla niej robisz. Idę na górę.
O, no i widzisz, i znowu to robisz. I zaczynasz kręcić aferę. To jest w twoim stylu. Proszę bardzo. Nie zależy mi. Zadowolony?
Wiesz co, słowo zadowolony w twojej obecności jakoś mi nie przychodzi do głowy.
I vice versa.
Ej wy! Długo jeszcze? Co wy na śmieciarkę czekacie?
No i ja, kochanie, idę już, spoko.
Aha, ała, chyba sobie coś z kostką zrobiłam.
A już karma wróciła, już za twoje kombinacje zapłaciłaś.
Debilu, to mnie boli.
Ta, uważaj, bo się przejmę. Do zobaczenia na górze.